Witam, chciałbym wam opowiedzieć o postaci Sogi no Tojiko. Jest ona mściwym duchem zamieszkującym w wielkim mauzoleum i znowu zaczynamy i znowu coś się dzieje, także znowu sobie nie poczytam, bo lecimy z materiałem. Proste. Osobowość. Soga jest typem postaci, którego bycie duchem jest bardziej na rękę, gdybym miał to ująć w jednym zdaniu. Kiedyś była ona człowiekiem, która także właściwie, kurczę, jakby to powiedzieć, no bo każdy yokai teoretycznie był człowiekiem, chyba że się zrodził z legendy, ale nieważne. Jeszcze raz. Kiedyś była ona człowiekiem, która także chciała zostać Shikikansenem, ale ponieważ podczas odprawiania rytuału coś poszło nie tak, została ona duchem. Taka typowa Touhou dla każdego miła postać do czasu. Moce. Ponieważ jest ona mściwym duchem, a mściwe duchy są w większości mściwe duchy specjalizują się w wywołaniu burz, grzmotów i tak dalej, to jest zdolność, jest po prostu wytwarzanie grzmotów. Ale ponieważ byłoby to zbyt lamerskie, to także można ująć używanie tych grzmotów jako broni. No i znaleźliśmy Sakuję bardzo szybko, podejrzanie. Fabuła z uniwersum, tak jak wcześniej wspomniałem, brała, weź, przepraszam, wspomniałem, tak jak wcześniej powiedziałem na temat innej postaci, brała ona udział w wojnie religijnej przed dołączeniem do Gensokyo. Brała ona udział także w walkach z klanem Monobe. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, bardziej o tym okresie, to polecam sprawdzić Soga Monobe Konflikt. Gry. Ojej, przepraszam, coś mi się tutaj zwaliło. Pierwszy raz ta postać pojawiła się w Touhou 13 Ten Desires jako półboss stage 5. Z fandomu, no to takie oh boy, nie dosyć, że ona jest shipowana w fandomie, to jest bardzo jeszcze shipowana historycznie. Tyle starczy wiedzieć, nie ma co się tam zanurzać, naprawdę, czemu ludzie to robią. Z ciekawostek, tu już troszeczkę ciekawie, bo to ciekawostki. Gdybyśmy przyjęli, że wydarzenia z Touhou nie są fikcją, zwłaszcza te przed dołączeniem do Gensokyo, a realiami takimi per se, to teoretycznie jest ona jedną z osób z rodu Amaterasu. Dla niewtajemniczonych Amaterasu są dla nas jak niebiosa. Własna notka, no to takie z backgroundu jest interesująca, z muzyki całej reszty taki B-tier. Także mamy to za sobą. Okej, udało nam się. Nie, jednak coś jeszcze zdobywamy. Pytamy się pani Sakui czegoś. Co? No ta ona używa tego. He, serio? Serio? Robię. Ej, ale w sumie to nie głupie. Wyobraźcie sobie, że możecie manipulować czasem. Nie, że wiecie, macie kontrolę nad wszystkim, tylko coś szybciej, coś wolniej. No to... Wow.
O, w końcu możemy tego. Możemy w końcu zrobić zadanie z Alice. O kurczę, udało nam się. Uwaga, i zaczynamy chyba 10 i tak, zaczynamy tutaj. Wiemy. Co? Token of Trust. No dobra. Vampire Second Warfield Properties. Znowu? Tak, kurczę, jak zawsze. Polskie media. Lecimy. Dobrze, on nas nie wpuści, ten już chciałem powiedzieć, już pierwszy Swear Word miał polecieć, nie lecimy. Dobrze, dobrze, dobrze. Pierw zaczniemy tutaj od zrobionego zadanka. Ta cały czas czyta książkę, właśnie. To jest złoto. Ale to jest takie złoto. Kaszu, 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 kaszu. Nie jest źle. Okay. <laughs> Listen here, you little. Ej, niezłe w sumie. Nie wiedziałem, że idioci i jakieś tam rzeczy nadprzyrodzone nie tego. Dobra, jeszcze raz. O, to było złote. Ale chciałem powiedzieć, że jest to złoto tak samo jak koreańskie AK. Jeżeli ktoś widział koreańskie AK, to... I tu nie chodzi mi o to, że mają jakiś tam inny receiver czy coś. Nie, one mają dosłownie magazynki jak z Bizona. Dokładnie, wait, what? Ja pierdzielę, ta żyga. Dobra, mamy zadanie. Wykonajmy zadanie.
No jak? No właśnie. To jest takie, masz ochronę, ale ochrona nie robi dużo. A ona chciała... A! I had the dream! Co? Chciałbym mieć takie sny, że wiecie, macie kontrolę nad nimi, takie idziesz spać i śpisz sobie o czym co myślałeś, to o Jezu, myślisz, że jeść i takie ktoś budzi, idź zrób to, a potem wracasz i znowu, może teraz jem i znowu, nie, idź zrób to. Już mamy zadanie? O, obtain permit vineyard. Dawaj. Co? No, wytłumaczę jej sytuację. Ale ona niego nie ma. Jak mogliśmy oszczędzić czas? A, niedobrze. O, chodźmy do tego idioty. Co? Kobieto, jak? Wydaje mi się, że się na styk wyrobimy. Co? Co? Co to jest? Myślałem, że to nie wiem, jakieś, wiecie, pisemko. Co, jaki gość. Really? Ho. A może już mamy podniesione. Powiedz, że nam dodałeś tak z 30 grapesów. O, udało się. Really?
Ej, teoretycznie z drugiej strony, jak tak teraz sobie myślę, jeżeli byście zaczęli modlić do wampira, to wampir zostałby wampirem czy yokai? Mam teraz takie ło. Naprawdę? <laughs> Ja naprawdę, w sumie dla wampirów takie... Bo wampir może zginąć tylko przez, wiecie, tam święte rzeczy, czosnek czy coś. To dla nich picie, wiecie, takich, nie wiem, picie jakichś tam trucizn to takie pyszne. Cyklon B był troszeczkę lepszy do mojej zupki, ale... Jezus, ile znowu gadają. Dokładnie. Naprawdę. U, ale animacje. Bo to jest, wiecie, słoik od babci. Najlepszy. Winkojar? I znowu będę musiał posiedzieć, zobaczyć. Jak on god jest. Nie, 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 nie. O! O. Myślałem, że będzie 20 tysięcy czy coś. Kurczę, ile się zaczyna dzisiaj? Nie ma bata, żebym się wyrobił. Wine cellar. O. Ciekawie. Możemy tam wejść? Nie. Ło, ale pomieszczenie.
Co? Co? Naprawdę kupiliśmy za 2000 gówno. A niech cię w mango. No tak to jest, jak się kupuje z telezakupów mango. Kiedyś były. Jestem ciekaw, czy teraz są telezakupy mango. Kiedyś to tam się patrzało, kto by chciał kupić, nie wiem, Prodige albo jakieś inne pierdoły. Ale jakbym teraz zobaczył, kup dwie frytkownice w cenie jednej, to bym miał takie, o, jeszcze do tego mopa dostać, takie, o. O. Ciekawie. Dobra, więc tak, lecimy z złoto, bo mamy złoto i... <coughs> Przepraszam bardzo. Ojej. No dobra, mamy wszystko. Lecimy. No, well done sticks, po co? Nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek jadł well done sticks, ale to jest... No dobra. Dziwne. Ma być dziwne danie, no to... Zobaczmy. Zaraz się okaże, że żadna postać z Yokai Train nie lubi tego chińskich dań, bo są drogie. Oj, ale ostatnio tak sobie pomyślałem, właściwie pomyślałem, do mnie karma wróciła. O! I decyzje, które podejmujemy, naprawdę do nas wracają. I to tak w cholerę. Dobra, nigiri sushi. Tuna. Nie. Jak się robi onigiri sushi? I ostatnio miałem dosłownie taki wybór, że ło. Znaczy nie wybór, tylko po prostu decyzja do mnie wróciła z roku. Właściwie z 9 miesięcy. Nie, z prawie roku. Tuna salmon, no dobra. Tuna salmon, no dobra, mamy to. I powiem wam tak. Nie udawajcie kozaka. Chill able. Lepiej nie udawać kozaka czasami. Że o, ja mam calculated risks, bo potem, że tak powiem, siedzisz na ciężarówce i myślisz, kurwa, czemu podjąłem taką decyzję, a nie inną. Pork. Dobra, pork, tak i honey. I będzie dobrze.
Ale to znowu taka dygresja. Bo wiadomo, jakby ktoś chciał się dowiedzieć, o co dokładnie chodzi, to zawsze może sobie na jakiegoś... Jak robię streama, no to ojo, to wtedy będzie można mnie pytać. Chill able. Wtedy się zrobi takiego dużego Q&A. Dlaczego gadam 3 po 3? Bo specjalnie tak gadam, żeby było, wiecie, jak ktoś przyjdzie na streama, to dopiero będzie, a nie, że na odcinkach. Wiecie, jak taki gotowy do gołodupiec. Tak samo jak kiedyś, żeby było być fanem, trzeba było, wiecie, się uznać. Modern. <laughs> Western. No dobra, no to steak. Iri sushi. Ten. O, steak. Wagyu beef i butter. No i mi zajęła to. Wagyu i butter. No, także mówię, lepiej. Dobra i... O. No ale mówię, jak ja bym miał teraz te wszystkie zapatrywać, to ho, ho, ho. Low alcohol, no dobra. No to weźmy mild. To możemy takiego mild przygotować. Zrobimy to, bo pierwszy raz to widzę. Say no more. Domek z czekolady, nie mów nic więcej. Wiemy, że Alice lubi drogie dania. Jest zjadliwe. No troszeczkę, no się nie dogadaliśmy. Low alcohol. No i co? Rice ballsy. Niech będą słodkie i feeling. G. Mid alcohol, no dobra, no to mid i japońskie, no to nie, nigiri sushi dwa razy nie ma co dawać. Wait, what? Dobra, jest. <laughs> Dobra, japońskie. <laughs> Stinky. Cesto mamy, dobrze. <laughs> O, japońskie, ale nie wiem czy... Dobra, Truffle Mushroom Drew. Truffle Mushroom Drew. Powinno zdziałać, bo jest Japanizu. Czy mam jakieś nowe postacie? Nie, nie mamy nowych postaci. Jest troszeczkę, powiem wam, ruchu, że nie idzie ruszyć z kolejnego tematu. He double, can't afford anything expensive. Zróbmy wtedy. Pork. Tipsy, o! Damy słodkie, niech będzie. Dobrze, mid alcohol. Ja pierdzielę, ludzie! Mid alcohol, dobrze, dobrze, dobrze. No trudno, no nie, no widzicie, jaki jest ruch, ale ile zarobków? Culture High Buddhist Scriptures. Co to jest? Kultura, dobra, kultura. No dobrze, no to w takim razie proponuję kulturowe. Pamiętam, że było coś takiego. Ginkgo nut honey, no. Dobra, Scholar z ginkgo, ginkgo nut i honey. No alcohol. Idealnie mamy coś na no alcohol. Kawa. Wolę coś taniego, bo jeszcze umrzemy. Takoyaki. <laughs> Bajaki lamprey, nie, nie, nie. Pancake, salmon steak. Potato croquettes. Potato. Niech będzie słodkie, bo czemu nie? Dobra, ginkgo nut. Udało się, to się mogło być lepiej.
Dobra, chyba mamy każdego obsłużonego. Także niech tutaj się dzieje i wracamy do tematu. Poza tematami. Ostatnio anime sobie obejrzałem, kolejne, bo czemu nie, mówię rewatch. Tak dawno nie oglądałem, tak dawno, że tak powiem, to anime oglądałem, że aż pozapominałem paru rzeczy. Dziewczynki i czołgi. Tam widzę Kejnę, próbuje się do nas dostać. A chyba. A w sumie mogłem tu pomóc, no ale w sumie nie chce mi się. I jednak przypomniało mi się, czemu anime się fajnie ogląda, bo jak widzisz, jak Tiger Porsche robi drifty i tak dalej, to no wiecie, że macie, to jest bullshit, ale śmieszny bullshit. Nie wiem, po raz jakoś fajnie się takie ogląda. Wow, pierwszy raz ktoś chyba wziął te danie. I to jest stolik numer 6. O, ciekawe tutaj. Dobra, 4000. Combo, jakieś dodatki, niedodatki. O, wyszło fajnie, 4400. Trochę, wiecie, tam z tysiaka damy, albo tam z 500, 600. Chociaż to wszystko zależy, wiecie, tym więcej zarobimy, tym więcej trzeba dać. Także na luzie. Ale mówię, tam kobiety, mężczyźni, survival. To było, w sensie, no, tak jak wcześniej powiedziałem, nie wiem, czemu chcę przedłużyć ten temat. No ale no co to jest? Kobiety tam sobie nie radziły, mężczyźni sobie jakoś tam radzili, no i to tyle. To co innego, wiecie, oglądać, co innego tam być. Tak samo jak się ogląda film o apokalipsie zombie. Że najlepsze są zawsze pierwsze 2-3 odcinki, gdzie, wiecie, jest panika, wojsko na ulicach, zombiaki na ulicach, jest no mówię, bo z tym się najłatwiej można utożsamić, a potem ten survival to jest takie zabijanie się ludzi, jakieś tam No bo to jest tak, ta panika jest dosłownie dwa kroki przed nami. Ale dobra, mamy zarobki, partner salary 800, 1000, 2 wydaliśmy, zarobiliśmy 3, 3400. Bardzo fajnie. 44 klientów, Spell Card Reward, 0 punishmentów, 6 klientów, czyli wszystkich ogarnęliśmy. No i fajnie. Robimy saving braving jak zawsze i mogę wam powiedzieć dziękuję za oglądanie i cześć.